Siema w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy Od nędzy do pieniędzy, czyli jedna z waszych ulubionych serii na tym kanale. Dlatego zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba, bo brakuje jeszcze niecałe dwa i pół tysiąca subów do pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, czyli jakże świetnej i wyczekiwanej liczby. Wbijajcie na konkurs, bo na Instagramie właśnie teraz trwa konkurs, jest on już oficjalnie ogłoszony. Czas macie do następnego poniedziałku, żeby wziąć w nim udział. A do wygrania są D L C Platinum, czyli fajna sprawa i udostępnijcie ten film, napiszcie hashtag zepsuty. A ja wam przypnę serduszko, bo właśnie ta trzysta sześćdziesiąt trzy P jest zepsuta. Niestety coś się wydarzyło podczas siania. No i udało się zjechać na gospodarstwo, będziemy musieli pogadać z zaprzyjaźnionym mechanikiem i dopiero coś cokolwiek kombinować. Dlatego dzisiaj w ruch idzie Zetorek i siewy oczywiście jęczmienia albo soi. Zobaczymy, co jeszcze będę dzisiaj chciał sobie poogarniać, ale w pierwszej kolejności na pewno zrobimy sobie akcję soja i zobaczymy, ile czasu nam jeszcze zostanie na później. E, jedziemy sobie. Dobra, bo teraz muszę kliknąć sobie chudy. E, przytrzymaj, aby odłączyć węże. Właśnie, bo teraz też jest fajna sprawa, bo Farming dziewiętnaście jest na tyle logiczną grą, że w takim czymś trzeba węże podpinać, bo wcale to nie działa tak, że to jednak koła napędzają ten cały siewnik, wiecie, że on wysiewa. No, no nie, tak, tak to nie działa, bo ja nigdy czegoś takiego nie miałem. <laughs> Nie no, tragedia, co niektóre te mody są... Wow, chciałem, chciałem zwolnić i nie zdążyłem wykręcić. Ale wracając do tematu, co niektóre te mody farmingowe są zrobione tragicznie. E, nawet jeżeli chodzi o funkcjonalność, nie tylko o wygląd. Dobra, jedziemy sobie w mańkę prawitkę. E, tutaj sobie łąką pojedziemy. Ogólnie ja coś tam w tym siewniku mam, jak widzicie, sześćdziesiąt pięć procent jęczmienia. Mam zasiano, e, rzepak na jednym polu, pół pola mam jeszcze rzepaku, no nawet ponad pół zasiane, także tam będziemy musieli też skończyć niedługo. E, plus jeszcze mam zasianą pszenicę na jednym kawałeczku i plus jeszcze tu dzisiaj będziemy sobie siali jęczmień, a w kolejnym odcinku zobaczycie coś innego, bo dwa następne odcinki mam troszeczkę, troszeczkę inaczej, e, gdzieś tam zaplanowane, ale to jeszcze kwestia czasu. Mm, oglądacie ten odcinek chyba dwudziestego piątego, czwartego, nie mam pojęcia dokładnie, którego dnia miesiąca oglądacie, ale chcieć, nie chcieć, już się kończy wrzesień i nie, dwudziestego czwartego to oglądacie, już sobie przypomniałem, bo właśnie jak to nagrywam, to też czekam już na FIFA dwadzieścia. Będzie na kanale na pewno, bo już sobie kupiłem tą wersję trzy dni przedpremierową, także tylko czekać, bo od godziny dwudziestej czwartej mogę w nią grać, a jest godzina dwudziesta druga szesnaście, jak to nagrywam, także jeszcze dwie godzinki, e, niecałe nawet i mam fifkę, akurat ten film mi się zdąży wyrenderować, może nawet coś tam przekombinujemy, żeby go jeszcze dzisiaj wrzucić, chociaż nie sądzę, bo jutro też jest szkoła, dlatego trzeba gdzieś tam pójść leciutko spać. No jak widzicie, Taka właśnie robota nas dzisiaj czeka. A ja się źle ustawiłem, bo tak sobie z tej kamery to sobie można o, powiedzieć, że sobie fajnie grasz, a tak jednak się nie grasz tak świetnie. Z tej kamerki pole nie za duże. No to co, co mam więcej powiedzieć? Jeszcze tutaj jest słup na środku prawie. Ten słup przeszkadza. I to bardzo przeszkadza, nawet na głupią robotę pracownikiem. No raczej nie dacie rady, raczej nie dacie rady, żeby ten pracownik fajnie wam to poogarniał, lepiej samemu zrobić. Kolejna sprawa, będziemy iść w zwierzęta, dlatego też napiszcie komentarz, w jakie zwierzęta byście chcieli, żebym na tej serii poszedł w pierwszej kolejności. Oczywiście zwierzęta bierzemy wszystkie farmingowe, oprócz, ja bym powiedział, koni, no bo jednak te konie to... No nie, nie, ko- koni to ja raczej nie chcę na tej serii, no bo jednak tak na polskich gospodarstwach mało kto hoduje konie, tak wiesz, żeby to było na większą skalę. Przynajmniej ja się z takim czymś nie spotkałem, a wy? Możecie napisać komentarz odnośnie tego. I wbijajcie na mojego Instagrama, bo na Instagramie brakuje... No w sumie nic nie brakuje, bo po żaden cel nie lecimy, ale jakby tak powiedzieć, taki cel w sumie dziesięć tysięcy, bo też ustaliłem już, kiedy będzie wydana mapa Dziadkowice V cztery, mordo, do farminga dziewiętnaście. Dziadkowice V cztery, ja pierdzielę, dużo osób naprawdę czekało na tą mapę. W sumie czeka w dalszej kolejności. Będzie wydana na dziesięć tysięcy osób na Instagramie, czyli zostało jeszcze tam tysiąc dziewięćset osób na Instagramie, ale to dobrze, bo wcześniej jeszcze wyjdzie na dziewięć tysięcy obserwujących. Średnia wieś V osiem też na Instagramie, także kto nie ma Instagrama, polecam założyć, jeżeli no, z parę sekund roboty. E, wystarczy się zalogować przez Facebooka, raczej Facebooka w każdy w dzisiejszych czasach już ma. Lecimy sobie w tamtą stronę. Trochę tym przejazdem przejedziemy, bo, bo nas stać, niech widzą, że jeździmy dookoła. I cyk. W ogóle też się zacząłem troszeczkę denerwować na tą serię, bo tak sianie długo bardzo schodzi. Jak ja siałem na live'ie tam ten kawałek ostatni, co jest na tej mapie, e, czyli to moje w sumie jedno z większych pól, no to się tak za głowy łapałem, jak ja miałem siać tym większym siewnikiem, nawet tam się też sześćdziesiątka zepsuła, ale no naprawdę, taki byłem już zdenerwowany, bo mi się tak odechciało w to grać, jak miałem siać tym siewnikiem takie wielkie pole. E, dlatego też to fajnie było zainwestować w jakieś większe maszyny. Też współczuję na przykład ludziom, którzy, no mimo wszystko ja tylko gram w tą grę, ale są osoby, które mają na przykład małe gospodarstwa i przyjdzie im robić coś na takim większym polu, no to wtedy naprawdę ra-, raczej, raczej to nie są rarytasy, jak się ma małe maszyny. Chociaż tak wiecie, co niektórzy lubią właśnie taki malutki sprzęcik, ja też lubię, ale, ale no nie na dużych kawałkach. Na tych polach, co ja miałem na swoich mapach, one były dostosowane właśnie, że sobie jechałeś takim siewniczkiem, robiłeś sobie tam chwilkę, e, bo pole, wiesz, wystarczyło przejechać w tą z powrotem i jeszcze tam w tą i z powrotem było ogarnięte. E, tutaj te pola są szersze i tak bardziej to jest denerwujące. Już wolę te pola właśnie coś w tym stylu, ono nie jest aż takie szerokie, ale jest dłuższe.
Właśnie gdzieś taki mój klimacik. E, no i fajna sprawa. No i konkursik jest. Jest konkursik, to co mówiłem na początku odcinka. Wszystkie zasady są opisane u mnie na fanpage'u, na grupie facebookowej i na karcie społeczności na YouTubie. Także gdzie tam nie wejdziecie, to będą te zasady, co trzeba zrobić, żeby wygrać D L C. A może nie do końca wygrać, ale jednak brać udział w konkursie, no bo tam już komentarzy jest, zresztą zaraz wam powiem, ile jest dokładnie komentarzy i będziecie wiedzieli, jak wygląda sprawa, e, na ten moment. A tak dokładnie komentarzy, mordo, jest prawie sto pięćdziesiąt komentarzy. E, zdjęcie było dodane jakieś tam dwadzieścia cztery godziny temu, z racji tego, że konkurs był ogłoszony stosunkowo niedawno, bo dwie godziny temu, już tyle komentarzy się pojawiło. Dzięki za aktywność oczywiście i no raczej będzie wam ciężko to wygrać, bo szanse, wiadomo, konkurs trwa też siedem dni. E, także szanse na wygraną obstawiam, że gdzieś tu z pięćset komentarzy najprawdopodobniej będzie, jak więcej osób jeszcze usłyszy o tym konkursie. E, także gdzieś tak jedna na pięćset to taka szansa na wygraną. Mała, prawda? No ale nic wam nie poradzę. No im więcej osób bierze udział w konkursie, tym w sumie lepiej dla mnie, bo są większe zasięgi, a dla mnie to nie jest, wiecie, problemem jakiś tam wydać te sto złotych, żeby dwie osoby sobie wygrały tą grę, e, a wy tak naprawdę no nic nie musicie robić, żeby gdzieś tam wziąć udział w tym konkursie, bo zostawić lajka pod zdjęciem, to to jest, wiecie, i mnie obserwować, to i tak powinniście to robić tak naprawdę, bo gdzieś tam, tam jestem aktywny i się udzielam, także kto jest tam fajnym fanem, to raczej powinien coś takiego robić. No, skomentować zdjęcie jeszcze i polecić mojego Instagrama swojemu jednemu znajomemu. Osoby, które wygrają, będą musiały to udowodnić. I jak się skończy ten konkurs, pamiętajcie, że te nagrody też zostaną rozdane dwudziestego trzeciego dopiero października, bo dwudziestego drugiego jest w ogóle premiera tego D L C, także jeszcze tam, no ile brakuje? No miesiąc, miesiąc praktycznie. No dzisiaj jest dwudziesty trzeci, jak to, no właśnie, nagrywam. E, także miesiąc jeszcze do właśnie rozdania tych gierek. Nie wiem, jak ktoś będzie chciał, będzie miał na Xboxa, jak ktoś będzie chciał, będzie miał na P C-ta, ktoś będzie chciał na PlayStation, będzie miał na PlayStation. To mi to bez różnicy. Mm, Pisaliście, czy to jest razem z grą. To nie jest razem z grą, to jest samo D L C, także kto nie ma gry, to albo musicie sobie kupić, albo jakoś to inaczej ogarnąć, e, albo ściągnąć z neta. To też jest taka opcja, której się wiadomo nie popiera, no ale, no ale nieważne. E, kolejna sprawa. Czy będzie więcej takich konkursów, bo jak wiecie, jeszcze miesiąc do wydania tego D L C, także taki konkurs jeszcze jeden można będzie zrobić. E, najprawdopodobniej sobie myślicie, żeby jeszcze więcej osób wygrało. No to są dosyć tanie rzeczy tak naprawdę, dlatego zrobienie takiego konkursu jak najbardziej spoko. Jeżeli będziecie chcieli, to z jakiejś tam okazji zrobię wam drugi taki konkurs, także też będzie się wszystko opierało o mojego Instagrama, a może następnym razem zrobimy, że będzie się opierało o mojego Facebooka. Także tu i tu trzeba być aktywnym, żeby was to nie ominęło.
E, może będę robił takie konkursy, że po prostu nie będę tego mówił na YouTubie, tylko będę tylko i wyłącznie dawał post na Instagrama albo na Facebooka, żeby tylko te osoby najaktywniejsze, e, mogły zdobyć gierkę. To też nie będzie głupi pomysł. I takie konkursy z nienacka będę sobie robił, że nikt się nie będzie spodziewał, tylko te osoby, które gdzieś tam śledzą na bieżąco, e, będą mogły sobie to wygrać. I chyba tak to ogarniemy już niedługo. <laughs> Także czekajcie, czekajcie. Dobra, ja sobie jeszcze objadę od tej strony, bo tu już jak będę chciał sobie tak jeździć, to będę wjeżdżał w tą wieżyczkę. Ja nie wiem, czy ona jest kol-, z kolizją, czy ona jest bez kolizji. E, nie pamiętam. Dobra, to sobie oddzielimy praktycznie to pole na pół. I sobie zrobimy teraz chyba tą stronkę, a później dopiero sobie przelecimy na tamten już taki bardzo, ale to bardzo malutki kawałeczek. I git. Do tego Zetorka ten siewnik konny tak średnio pasuje, <laughs> bo, bo jest bardzo mały. Mogliśmy tam tego poznaniaka wziąć, ale to trzeba podczepiać wszystko, mi się nie chciało przeczepiać, dlatego przez tego, że to nie jest duży kawałek pola, to sobie już robimy właśnie, e, tym oto siewnikiem konnym. Nie ma nigdzie mijaka, nie ma. I też to fajnie wygląda, bo tu się jedzie piętnaście na godzinę, a sześćdziesiątką jak się robi, to sześćdziesiątką mordo się jedzie dziesięć na godzinę i to też takie, takie nudniejsze się powoli staje, jak się robi właśnie tą sześćdziesiątą. E, ale przyjdzie nam tu robić też i większe pole zaraz. Nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku, w sumie całe pole, nie wiem ile nam jeszcze zejdzie, z pięć minut na pewno, żeby to pole ogarnąć. A później mamy czas już taki, że można, można pojechać na drugie pole, ale wiadomo, że nie trzeba. I też w ogóle to D L C, kto na przykład nie wygra, to możecie sobie kupić na Enebie, bo z moim kodem macie to D L C taniej. Także polecam. Wszystkie linki w opisie i tam możecie sobie kliknąć i na Enebie sobie kupić, bo i tak tam jest po taniości ta, e, właśnie, miałem mówić gierka, no ale to nie jest gierka tak praktycznie, tylko to jest D L C, czyli jakiś tam dodatek do właśnie gierki. I też co niektórym osobom mówiłem, że nie kupujcie, no bo jednak to szkoda wydawać te pieniądze, bo i tak można gdzieś tam sobie zrobić to wszystko z modów za darmo, te mody wiadomo się pobiera do farminga, którzy robią gdzieś tam ludzie. No jak na razie no wszystkich tych modów nie ma, co, co wiecie tam, wiecie. Wiecie o co chodzi, że te maszyny, które są w tym D L C, no to tych samych maszyn gdzieś tam z modów no, no nie ma jeszcze, ale nie wiem czy będą, czy nie będą. Także może nie jest taki głupi pomysł to sobie zakupić, ale jednak bym oszczędzał. I <laughs> mówi to gościo, co kupił, kupił sobie Fifę za trzysta pięćdziesiąt złotych prawie. <laughs> Ale, ale na D L C to oszczędza. <laughs> Takie, takie standardy niestety, takie standardy. Aha, wcisnąłem sobie trójkę, żeby jakoś tam normalnie jechał. Żeby wiecie, żeby o tu ręce sobie odpoczywały, a tu jednak nie. I brakuje jeszcze sto siedemnaście złotych do biurka, także jak chcecie wysłać donate'a, to zapraszam na live'y. Mniej więcej codziennie około dwudziestej gdzieś tam są.
I będzie gdzieś tam nagrywany filmik na pewno z zakupu tego biureczka, bo to już no, to niedużo brakuje, tak w skrócie. Dlatego coś tam na pewno nagramy. Jakiś unboxing, jakieś oskładanie albo coś w tym stylu. I na pewno będziemy zbierać już na kolejną rzecz, ale to już wam powiem. No w sumie już mówiłem na paru odcinkach, ale ktoś chce tam dokładnie się dowiedzieć, na co będziemy zbierać, to wystarczy wbijać na live'y, bo tam zawsze cel dotacji jest podany. Nie wiem, jak tu się ustawić, żeby mi to na raz wzięło, bo nie chcę tutaj dwa razy tego robić, jeździć. Dobra, chyba jest git, jeżeli chodzi o takie przejazdy. No bo już mamy w ogóle trzynaście minut praktycznie odcinka. E, co powiem wam, że się wyrobimy chyba w szesnaście, żeby zrobić to pole. I nie spodziewałem... Aha, już się wyrobiliśmy, jak tu się mijak już zrobił. Jeszcze trzeba będzie jechać w tamtą stronę, żeby to poprawić. No nie. Tragedia, tragedia. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tu też się w ogóle mijak robi. Wszędzie tylko mijaki, wszędzie mijaki. I cyk. No i tu mamy już ostatni przejeździk, jeszcze tamten kawałeczek mały zrobić, ale to jest też więcej zawracania tak naprawdę niż siania będzie na tamtym małym kawałeczku. Czy da drzwi otwierać? Ale trzeba mieć chudy chyba, żeby drzwi się dało otwierać. Ta, patrzcie. Dobra, można drzwi otwierać, czyli i daszek pewnie można otworzyć i pewnie można e, też i O T O drzwi otwierać i szybę też pewnie można otwierać, także jak najbardziej godny polecenia modzik Zetorek siedem siedem jedenaście. Ja wyłączyłem ten siewnik, no bo co niektóre siewniki w tej grze są na tyle zbugowane, że jak jest podniesiony, to on i tak sieje. Jak jest opuszczony, sieje, jak jest podniesiony, też sieje. No, no dziwnie to jest trochę zrobione, no ale... No to jest tylko gra, no nie? No mimo, że gdzieś tam te lepsze jednak ciąg-, ciągniki, siewniki jednak takiego czegoś nie robią, no ale ci polscy moderzy są na takim poziomie, jakim są, no i takie bugi robią. Czy tam, no nie wszyscy, bo jednak są osoby, które gdzieś tam, na przykład jak ten Zetor, co potrafią coś tam zrobić. No ale są osoby, które gdzieś tam tylko, wiesz, patrzą, o, fajny siewnik do L S A trzynaście, o, przekonwertujemy do L S A, e, co to, L S A dziewiętnaście. Jakoś dziwnie, dziwnie mi tak skręcał. Do L S A dziewiętnaście, o, będą pieniądze. Później zarabia dziesięć złotych za pobrania i o, ale pieniądz. Tak to wygląda, niestety. Nie wiem, czy tu mi jak mi... No nie wiem, w sumie chyba nie. Chyba jest git.
Tak samo, trzeba, ja ten słup bym całkiem wywalił, tylko że to jest połączenie. Nie, nie ma tutaj połączenia. Jest, tylko ja tego nie widziałem, kurde. No jakby tego słupa stamtąd przekręcić troszeczkę bardziej tutaj gdzieś tam w programie do edycji tego wszystkiego, to by to nie był taki głupi pomysł, bo by nam to nie przeszkadzało, więc cały czas prosto latali i by był git. A tutaj widzicie, trzeba się bardziej teraz nakręcić i namęczyć, żeby to jakoś ogarnąć. Dobra, leci w tą stronnicę. No i tak myślałem, żeby zrobić jeszcze jedno pole dzisiaj na odcinku, ale już widzę, że mi nie starczy czasu, bez szesnasta minuta odcinka. E, także nie ma szans na zrobienie jeszcze tam kolejnego pola, żeby tam zasiać. Nawet to można było tam pojechać, coś próbować jeszcze, ale nie do osiągnięcia moim zdaniem. No i git. I skończone, i skończone. Jeszcze nam zostanie jedno, pół, czyli półtora pola i dwa, o których jeszcze nie wiecie, ale zobaczycie. Czyli do siania mi jeszcze tak zostanie o takiego, o jak teraz na przykład, jak dzisiaj sobie sieję. Dwa, trzy, trzy i pół pola. No i tam, tak nie, nie za dużo, nie za mało. No wiadomo, że jakoś to na dwa ciągniki będzie na live'ach pewnie szybciej szło. E, bo nie sądzę, że na jeden będzie mi się chciało robić, tylko raczej sobie będziemy lecieć już na dwa na jedno pole, albo będziemy jednym siać jedno pole, drugim będziemy siać drugie pole. Tylko to wszystko zależy od tego, jak sobie naprawimy tą sześćdziesiątkę, no nie? Bo tu kupić czterometrowy siewnik to nie byłby taki głupi pomysł tak naprawdę, tylko że e, ten Zetor z czterometrowym siewnikiem sobie nie poradzi, bo ma za mało mocy. On ma chyba nawet nie wiem ile, nie, nie będę wam nawet mówił, bo nie mam pojęcia, ile on ma koni. E, teraz, żeby o tak opowiedzieć z pamięci, bo nie interesują mnie tak naprawdę te ciągniki. Takie jak właśnie te Zetorki. Taka trzydziestka, to, to się wie, albo jakieś tam co niektóre Ursusy, ale Zetory to jakoś nigdy mnie to nie interesowało. E, dobra, pojedziemy sobie tędy na gospodarkę. Pojedziemy sobie przez e, ogrodzenie, przez działeczkę sąsiada, złodzieja. Widzicie tutaj w binie, co ma to wszystko na krat. Kompletnie wszystko na krat. Jeszcze w ogóle kukurydza sobie stoi. E, też źle to zrobiłem, bo powinienem sobie czas przyspieszyć, żeby mm, inne uprawy na innych polach były dobrze ogarnięte. Nie zrobiłem czegoś takiego, chciałem to zrobić, ale wiedziałem, że jeżeli coś takiego zrobię jak przyspieszanie czasu, to inne pola sąsiadów się dojrzeją. Tak jakby już usną, czyli że będzie po żniwach tak naprawdę. Lecz jednak moje pola też urosną i zrobi się taka szybka wiosna bardzo na tej serii. Dlatego zrezygnowałem z czegoś takiego.
I raczej do czegoś takiego właśnie też i dążyć nie będziemy. Jak widzieliście pewnie każde prawie miniaturkowe zdjęcie na tej serii opiera się o zdjęcie na gospodarstwie. W ogóle nie wiem, czemu tak jakoś ustaliłem sobie na tej serii, jakoś tak tego się trzymamy. Ale to też i dobrze, bo te miniaturki są jakieś spójne i podobnie wyglądają, bo ten wygląd gospodarstwa jest charakterystyczny jak na takim polskim YouTubie, bo ja nie widziałem nigdzie takiego drugiego gospodarstwa, dlatego też zrobiłem to pod siebie, czyli od podstaw robiłem to gospodarstwo. No może niekoniecznie od... no w sumie tu prawie wszystko jest zmienione. Dobra, zajeżdżamy w dzisiejszym odcinku. To było na tyle. Widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale i na razie.